Witam, profesorze.
Dzień dobry.
Profesor Krzysztof Łabuzek, ekspert Akademii WSB.
Można się przywitać, czy nie? Bo z kierowcą się witamy.
Oczywiście, witam serdecznie.
Wiem, że nie rozmawiamy z kierowcą. Tak jest w autobusach napisane.
Ale musimy porozmawiać, bo od tego nasze spotkanie. Panie profesorze, pięknie pan mieszka w tej Złatnej.
Tylko połowę tygodnia, bo w Jaworznie mieszkam z racji bliskości pracy.
Ja bym też chciał chociaż połowę tygodnia w takim miejscu.
Zapraszam, znajdziemy jakąś działeczkę.
Złatna pod Żywcem, pod Ujsołami właściwie bliżej.
Tak, tak. Znaczy ja tam mieszkam jeszcze kilometr do góry.
No widzę, że tam dał pan radę.
Więc nie wiedziałem, czy zjadę, ale udało się. Tak to bym skuterem przyjechał.
Miałem nadzieję, że zaśnieżonej Złatnej, a to tak na razie niespecjalnie chyba.
Zaczyna się dzisiaj, będzie ładnie. Proszę jutro przyjechać, zapraszam.
Początek zimy w połowie stycznia, myśmy czasów dożyli. No dobra, profesorze, jeżeli ktoś się zajmuje zdrowym trybem życia, to to jest jaka specjalizacja?
Nie, ona nie jest nazwana. Wiem, że teraz zaczyna się myśleć nad definicją stworzenia nowej specjalizacji, która się zajmuje chorobami cywilizacyjnymi, prawda?
Mhm.
No, nie ma czegoś takiego. Wiem, że ma powstać na Śląsku taki szpital, który się będzie specjalizował w chorobach cywilizacyjnych. Uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. Póki co takiej nazwy nie ma. Mnie się wydaje, że spośród wszystkich specjalizacji najbliższa jednak jest moja ukochana królowa, czyli interna.
Aha.
Bo to obejmuje <clears throat> właśnie, no powiedzmy.
Wie pan co, czytałem takie opracowanie, mało naukowe, raczej popularno-naukowe, ale na końcu są bardzo poważne wnioski. Autorzy piszą, że cały świat, poza Japończykami być może, umrze na zawał serca, udar mózgu albo cukrzycę. Bo nas cywilizacja pcha w tych kierunkach, ułatwia życie, a my nie mamy w sobie siły woli i sami się pchamy do urny.
Bardzo dobrze, że pan powiedział o tej woli, dlatego że niestety moim zdaniem definicja otyłości takiej tak zwanej prostej, czyli z nadmiaru kalorii, z nadmiaru energii, jest zaburzeniem psychicznym. I tu robię, bo za chwilę będzie fala hejtu. Już taka była, jak kiedyś w pytaniu na śniadaniu powiedziałem, że jest to choroba.
Pamiętam, pamiętam.
<laughs> Znaczy, choroba psychiczna jest chorobą jak każda inna. No nie ma się co wstydzić. Sam miałem zaburzenia depresyjne leczone wiele lat.
Ale gruby to nie wariat.
Właśnie, proszę nie używać takiego słowa wariat, bo to jest 200 lat temu. Te zaburzenia psychiczne polegają na tym, co jeszcze nie jest zdefiniowane, że część naszego społeczeństwa nie potrafi sobie powiedzieć stop. I to nie dotyczy tylko otyłości czy nadwagi, ale uzależnienie od jedzenia, czyli od robienia sobie dobrze, bo każdy sobie chce zrobić dobrze. No, o to chodzi.
A jedzenie jest fajne.
Jedzenie i picie to najgorsze.
W związku z czym jedni ludzie mogą żyć w otoczeniu kasyn, narkotyków i młodych sekretarek i nie sięgają po nie. A część jest taka, że nie ma tego, a szukają, żeby znaleźć i się zaspokoić. To samo jest z jedzeniem, czyli my możemy siedzieć, patrząc na pana redaktora również, możemy sobie siedzieć przy suto obstawionym i zakrapianym stole, zrobimy sobie fajnie, ale w pewnym momencie mówimy, może ta druga golonka to już nie jest najlepszy pomysł.
Bo potem będzie niefajnie.
No właśnie. Natomiast wielu z nas nie ma tego hamulca i moim zdaniem kierunek leczenia nadwagi i otyłości to jest kierunek oparty o leczenie zaburzeń właśnie tych, o których wspomniałem. Znowu nie chcę używać słowa psychicznych.
Jasne. No dobrze, a czy to się aby nie zaczyna jednak znacznie wcześniej? 33% polskiej młodzieży w wieku wczesnoszkolnym ma nadwagę albo otyłość, to potem z wiekiem trochę spada, ale do 20 paru procent raptem.
Mhm. Jest to możliwe, ale znowu musimy patrzeć na to, znaczy tak jest, jest to możliwe, to co pan cytuje jest prawdą, natomiast musimy popatrzeć szerzej. Co oni mają w domach, jaki mają przykład, jakich mają rodziców, jakich mają dziadków, które tylko mówią czekoladka, co przynosi babcia na urodziny? No właśnie, a przecież nie marchewkę, prawda?
Bombonierę albo czekoladę. No nie.
Albo rower.
Bo nie jest dobra.
No <laughs> o to chodzi. I teraz problem polega na tym, że musimy przeanalizować, co robią dziadkowie, jak wyglądają dziadkowie, bo jednak stworzeni jesteśmy z mamy i z taty, a oni są ze swojej mamy i taty. Te geny jakoś tam przechodzą. Nie mówię o genach otyłości.
A nie chodzi o to, że oni mieli inny tryb życia. Oni musieli być bardziej fizyczni niż my.
Ależ oczywiście, proszę zobaczyć, w jakiej żyjemy, w cudzysłowie, schizofrenii. Ludzie przez, no można spokojnie powiedzieć, tysiące lat walczyli o dostęp do jedzenia, żeby nie być głodnym.
Bo go nie było.
A teraz ludzie wydają pieniądze, żeby być głodnym. Płaci pan na jazdę na rowerku, płaci pan fitness, płaci pan pudełkowa dieta, płaci pan w końcu za zastrzyki odchudzające, hamujące apetyt, czyli ten hit.
No fitness klub, basen, jazda konna, możemy to wyliczać. Jest coś takiego?
Oczywiście, ale to w kolejnym odcinku.
Okej.
Bardzo skuteczne, ale to nie tędy droga, dlatego że one sztucznie hamują apetyt. To jest tak, jakby se pan na imieninach założył kaganiec. Czy to jest skuteczne? No oczywiście, że to jest skuteczne.
Ale nie jest fajnie.
Nie jest fajnie i ileż można chodzić w kagańcu, prawda? W związku z czym jesteśmy z dziada pradziada, mamy jakieś przyzwyczajenia. Troszkę pogubiłem wątek. Chodzi o to, że nie musimy być fit, musimy to na sobie wymuszać, chociaż całe tysiąclecia nie musieliśmy o to dbać, bo natura to regulowała.
No i świat nas otacza trochę wrogi, jak mi się wydaje. Jak spojrzymy dookoła, to powinien pan tu mieć na stokach pełno młodzieży na nartach. Można się poślizgać na błocie, ale żaden szpas.
Nie, oczywiście, że tak, no ale to już też znowu nic na to nie poradzimy, bo mamy fajne przyjemności, które są wynikiem trzymania telefonu w ręce.
Na to nie wpłyniemy.
Po co iść, jak można się pośmiać z filmików, jak ludzie na stukach się wywracają. A mózg chce zawsze sobie zrobić dobrze. To ludzie w ogóle tego nie biorą pod uwagę.
Tylko wie pan co, jest taki element, który od setek lat budował najsilniejsze ludzkie tęsknoty i budował ich kierunki działania. Moda. Jest moda na bycie fit. Ludzie wiedzą, że lepiej wyglądający mają lepsze, nie wiem, perspektywy zawodowe, są lepiej przyjmowani w różnych środowiskach. I to nie działa.
Nie działa, bo myślę, że jest ta moda okupiona cierpieniem i walką. Jeśli modne są czerwone berety i żółte, krótkie spodenki, tak jest.
To je wystarczy kupić.
Natomiast tutaj niestety wymaga to wstania i wiem to po sobie, bo ja też nie lubię wysiłku fizycznego. Jestem szczupły.
Ale to geny.
Nie, nie ma czegoś takiego.
Nie ma?
Mówimy o otyłości tej prostej, bo oczywiście jest otyłość uwarunkowana genetycznie, są pewne zaburzenia, na przykład zespół Downa, czy inne zespoły, gdzie te dzieci genetyczne, gdzie te dzieci są z natury krągłe, mają
To czym są skłonności do tycia? Jest coś takiego, że legenda.
Są, ale to jest 10%. To jest otyłość wtórna. Natomiast na przykład w niedoczynności tarczycy. Natomiast 90% to jest niestety otyłość związana z brakiem hamulca przed dojadaniem. Nasz mózg jest genialny. On zrobi wszystko, żeby sobie zrobić dobrze. Jego ciało nie do końca interesuje.
A nas zabije w końcu.
No tak, oczywiście, że tak, ale to myślę, że troszkę za daleko idziemy w tą filozofię.
A skróci życie.
Niewątpliwie tak jest. Natomiast no, tutaj jakby abstrahując, mimo że żyjemy w świecie coraz bardziej zatrutym, żyjemy w świecie otyłości, braku ruchu, to z dekady na dekadę jednak żyjemy coraz dłużej. To jest zastanawiające. Mamy coraz więcej nowotworów.
Na coś innego umieramy, nie na otyłość.
Tak jest. Natomiast no, dzięki rozwojowi medycyny i farmakoterapii, ja jestem farmakologiem klinicznym, substancje chemiczne, czyli angażowanie receptorów czy jakichś komórkowych mechanizmów do podtrzymywania zdrowia i życia, to jest mój konik i to uwielbiam. Czyli ja nie obcinam jelita i żeby uratować pacjenta, włączam pewien lek. Dlatego to kocham i dzięki rozwojowi farmakoterapii ludzie żyją po prostu coraz dłużej, bo nie mają nadciśnienia, nie mają hipercholesterolemii, nie mają insulinooporności i 50 innych chorób.
Ale to wie pan, że ludzie będą się modlili do takich lekarzy jak pan. Daj pan mi zastrzyk albo tabletkę i nie zawracaj głowy bieganiem.
Bardzo dobrze, tylko że to jest genialny sposób na zarabianie pieniędzy dla firmy, która produkuje taki zastrzyk. Dlaczego? Bo ona takiego pacjenta uzależnia od prostoty. Czyli podaje sobie pan raz w tygodniu zastrzyk albo zjada tabletkę i właśnie nie może pan jeść, bo pan nie ma na to ochoty.
I mogę jeść golonkę?
Czyli tak jest.
A to fajnie.
No wie pan, nie do końca fajnie, bo fajnie jest wtedy, jeśli pan się zdecyduje na podawanie tego leku do końca życia. Bo do końca życia patrzy pan na tą golonkę i mówi sobie tak, schrupałbym, ale jak patrzę, to za przeproszeniem chce mi się, tak jest.
Wymiotować.
Ale pytanie teraz takie, czy będzie pan ten lek sobie podawał przez kolejne 30 lat? Jeśli tak, okej, fajnie.
A jak nie, jak przestanę, to co wtedy?
Dramat. Jojo 3 razy szybciej, wyższe i nie mówię tylko tego w oparciu o literaturę, która to potwierdza, czyli ten nawrót szybki masy ciała. Mówię to w oparciu o własne obserwacje, ponieważ 80% moich pacjentów to są pacjenci, o których teraz rozmawiamy. Czyli ja mam pacjentów, zachłysnęliśmy się wszyscy tymi lekami lat temu, może z 5, bo pierwsza wtedy była chyba Victoza, taki lek, obecnie rzadziej stosowany. Ci pacjenci jakoś tam szczupleli, no ale oni po 2-3 latach mówią tak. Kurde, no ale to znaczy co? No fajnie, dzięki, fajnie zeszczuplałem, ale czy ja mam te leki sobie podawać do końca życia? A ja mówię, no jeśli pani nie jest w stanie bez tego leku nie sięgnąć po torcik i ograniczyć kalorie, no to ja nie widzę innego rozwiązania. To zróbmy, doktorze, doświadczenie, odstawmy. Powiem panu, że z mojej obserwacji, nie chcę strzelać cyframi, ale ogromnej populacji leczonych pacjentów i pacjentek, może 5% utrzymuje kilogramy po 2-3 latach.
A potem?
No tyją.
Ale już wtedy to ją tak niebezpiecznie? To jest inna jakościowo sytuacja po odstawieniu takich leków?
Nie, taka sama. Nie, taka sama. No po prostu nadmiar kalorii. Organizm jest tak skonstruowany, wie pan, że nie da się wydalić jednej kilokalorii spożytej w nadmiarze. Innej niż ją pan spali. Czyli jak pan spożyje więcej kilokalorii niż jest w stanie spalić, choćby jedną, to jej się nie da pozbyć. Czyli organizm nie zrobi kupy nią, nie wysika, nie wypoci, nie wypromieniuje, nie wiem, no zasada zachowania energii. On sobie ją odłoży na później. Dlaczego? Że ludzie przez miliony lat głodowali. Głód to była nasza codzienność. Jedliśmy najczęściej raz dziennie.
I co, myśmy się przygotowali na głodowanie?
Tak, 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 tak.
Mamy magazyny potworzone w środku?
I gorąco polecam. Genialna książka profesora Konarzewskiego z Białegostoku. Na początku był głód. Drodzy Państwo, jest do kupienia Nie było wznowienia, więc jest do kupienia na Allegro czy w jakichś tam antykwariatach lub na takiej stronie, co jest, ma nazwę taką jak taki gryzoń mały. I za 2 złote. Genialna książka. Na początku był głód, profesor Konarzewski pokazuje, jak kształtowało się żywienie ludzi od momentu, kiedy mamy Homo erectus do teraz.
Jaka jest nasza przyszłość w związku z tym? Wobec wrogiego świata, który napędza się ekonomicznie naszymi słabościami i podsuwa nam te wszystkie drobiazgi, a my z nich korzystamy, bo nasz mózg jest tak skonstruowany, jak pan mówi, że chce sobie robić dobrze. To jaka jest nasza przyszłość?
Ja myślę, że zła. Ja to widzę bardzo czarno. Nie wiem, co się wydarzy, dlatego że wszystko, co badamy, idziemy w kierunku leków odchudzających, nie idzie w tym kierunku, co trzeba, ponieważ idzie w zastrzyki odchudzające, w tabletki odchudzające. Natomiast, tak jak wspomniałem, uzależnienie niczym się nie różni od alkoholika, człowieka uzależnionego od hazardu, seksu, narkotyków, papierosów. Czy wszystko to, co wymieniłem, leczy się zastrzykami? Nie, psychoterapią.
Nie.
Powinny być organizowane takie grupy wsparcia. Przy czym ja nie mówię o ludziach krągłych. Ja mówię o otyłości chorobliwej, czyli BMI powyżej 30-35, czyli taki chłop naszego wzrostu waży 250 kg.
Groźne dla zdrowia i życia.
To są moi pacjenci.
I co pan im mówi?
Ja ich od razu kieruję niestety na leczenie bariatryczne, dlatego że, chociaż jestem w sumie przeciwnikiem tego leczenia.
Czyli robi pan im resekcję żołądka.
Znaczy nie ja, kieruję ich do specjalistów, którzy się zajmują fragmentu żołądka, ta resekcja rękawowa plus jeszcze tam skrócenie, zrobienie takiego obejścia w jelicie.
No rozumiem. Czy fragmentu żołądka.
To rzeczywiście jest skuteczne, bo na nich nie ma ratunku. Jeśli ktoś waży przy naszym wzroście 150 kilo, staje nago przed lustrem i mówi: nie, nie jest źle, to na co on jest chory?
Na głowę.
Tak jest. To jest zaburzenie postrzegania. Nikt tego nigdzie nie opisuje.
No ale świat mu nie daje bodźców. Jesteś brzydki. Nie chcemy cię tu. Przeszkadzasz nam.
Tak, ale wraca w pielesze, siada przed telewizorem, piweczko za 2,90, salcesonik i owoce.
I życie jest piękniejsze. No dobrze, a wie pan, ludzie powinni zauważyć chyba, że gdyby to było takie proste i zastrzyki, tabletki leczyły, czy prostowały nasze diabetyczne drogi, to wszyscy byliby szczupli, a nie są. Więc to nie działa tak doskonale i to widać gołym okiem.
No nie działa, wie pan, bo my jesteśmy zewsząd bombardowani, trudno powiedzieć, czy reklamami, ale pewnymi sugestiami. Doskonale pan lepiej, albo i lepiej ode mnie wie, jak rozbudowany jest system marketingu podprogowego. My musimy kupować, spożywać, bo to napędza przecież przemysł. Powiem panu taką krótką historię. W Stanach Zjednoczonych w zeszłym roku opublikowano pracę w bardzo dobrym czasopiśmie, które śledzi masę Amerykanów od lat 60. do teraz.
Pierwszy raz w zeszłym roku okazało się, że krzywa wzrostu masy ciała zrobiła się płaska.
To szczupleją Amerykanie?
Tak. Dzięki czemu? Dzięki farmakoterapii, dzięki zastrzykom odchudzającym.
Czyli oni są dowodem na to, że to działa.
Tak jest, ale obserwacja jest <laughs> 5-letnia, czy tam 8-letnia, czy 10-letnia.
Aha.
Pytanie, co będzie dalej? Bo teraz ja sobie myślę tak. Dlaczego tacy Amerykanie szczupleją? Podają sobie zastrzyk i oni nie jedzą, prawda? Nie jedzą i szczupleją. I tak przez 3 do 5 lat. Teraz proszę sobie wyobrazić, Ameryka to jest kraj, który przede wszystkim liczy pieniądze, dlatego jest najbogatszym, największym, najsilniejszym i najlepiej rozwiniętym w medycynę i w technologię krajem, państwem na świecie. I oni obliczą sobie tak. Ileś tam milionów tych ludzi, jadąc do roboty godzinę, a ze dwa razy zatrzymują się w maku. No bo według nich dobre jedzenie i tak dalej.
Narkotycznie dobre jedzenie.
Narkotycznie dobre jedzenie. I teraz dlaczego oni zeszczupleli? Ponieważ oni omijają jednego maka. Ktoś to wyliczy. Czyli za 2-3 lata albo już ekonomiści zobaczą, kurczę, sieciówka, która dostarcza do dochodu narodowego spory procent, nagle zaczyna mieć mniejsze obroty.
Więc mniejsze podatki płaci.
No właśnie,
Ergo budżet jest skromniejszy.
teraz, ale to nie dotyczy tylko maka. To dotyczy kupowanych bananów, to dotyczy pieczywa, soków, słodyczy.
A co, grubasy lewarują budżet?
No tak będzie. No bo dlaczego oni zeszczupleli? To nie jest lek, który rozpręża procesy energetyczne w organizmie, czyli takie, że pan zje 5000 kilokalorii, ale 3000 z nich gdzieś w coś się zamienią. Nie ma takich leków odchudzających.
No dobra, ale to się państwu opłaca, bo przecież oczywiście ci ludzie jedzący tyle dostarczają pieniędzy do budżetu państwa gdzieś pośrednio poprzez te firmy, które produkują tą żywność. Ale oni kosztują to państwo potem, trzeba ich leczyć.
No, ja mam nadzieję, że to ktoś wyliczy. To znaczy farmakoekonomia się tym zajmuje, że ktoś wyliczy i zobaczy, że dbanie o pacjentów i ich odchudzanie spowoduje mniejszą konsumpcję, ale jednocześnie oni będą mniej kosztowali państwo. Ale proszę zobaczyć, jaka tu jest rozbieżność, o czym my rozmawiamy. My rozmawiamy o zdrowiu, o mniejszym obciążeniu chorobami budżetu państwa, a jednocześnie państwo promuje sprzedaż alkoholu, promuje w sensie podatku. Alkohole wysokoprocentowe, niskoprocentowe, I papierosy. Czyli proszę zobaczyć, państwo daje pieniądze z jednej strony na promowanie rolników produkujących substraty do wody albo produkujących tytoń, a jednocześnie daje kwotę na onkologię, żeby rozwijać technologię walki raka płuca czy marskości wątroby.
Zdrowie.
Przecież to jest jakaś schizofrenia.
No jest, tylko na końcu są pieniądze w budżecie państwa prawdopodobnie.
Do tego zmierzam. Mam nadzieję, że ktoś to liczy. Wiele lat temu taką rozmowę przeprowadziłem z moim ówczesnym pacjentem, który był dyrektorem oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia w Katowicach. Jeszcze pracowałem wtedy w Ligocie, w ośrodku akademickim. Ponieważ on miał jedną z chorób metabolicznych, opartą nie o otyłość, bo był szczuplusieńki, ale tak, ponieważ zaprzyjaźniliśmy się trochę, to mu powiedziałem to, co teraz właściwie panu mówię, lat temu niecałe 20, żebyśmy zrobili, utworzyli, ja bym chętnie w tym pomógł i to zaprojektował, jakiś sposób wyławiania z POZ-ów pacjentów skrajnie otyłych. Tak jak mówię, BMI 35-40, czyli 200 kg przy naszym wzroście, żeby objąć ich programem, ale programem takim, żeby była pomoc społeczna, która przychodzi, kontroluje lodówę, żeby były jakieś karty, na które ci pacjenci nie mogą kupować pewnych produktów, żeby im pomóc.
A do czego to panu? A oni się zgodzą na to, pańskim zdaniem?
Powiedział mi, panie doktorze, panie doktorze, wie pan, jaka składowa pacjentów biednych, jaki to jest elektorat? Nie będę mówił, jaki to był wtedy elektorat. Nikt się na to nie zgodzi. Nikt się na to nie zgodzi, ponieważ stracimy ich jako wyborców. Koniec cytatu.
O, aż tak.
Nie no, koniec cytatu.
Nie, no okej, ale z drugiej strony pan ma takie doświadczenia, pan to wie lepiej niż ja.
To tak było.
Czy pacjent, który jest chorobliwie otyły, uwielbia jeść, spotykając kogoś takiego jak pan, kto stawia mu bariery, kto mu no mentalnie gdzieś tam grozi, pokazując drogę, którą on w tej chwili podąża, nie staje się jego wrogiem?
Wrogiem czego?
Pańskim wrogiem.
Moi. Wie pan, ja mam tylu pacjentów i już jestem dużym chłopcem i ja się już nie boję. W związku z czym, jeśli pacjent uważa, że gadam bzdury, no to jakby ja szanuję jego decyzję i wie pan, żyjemy w takich czasach, że nie ma autorytetów. Każdy podważa, tak, oczywiście, no właśnie, to jest lepsze powiedzenie.
Znaczy, każdy ma swoje.
I teraz, jeśli on mówi mi, że na TikToku mu jednak powiedzieli, że jest inaczej i on dyskutuje z profesorem, który nie kupił sobie tego tytułu na Allegro, ani nie zrobił go
Mało referencyjnej szkole.
no właśnie. <laughs> No to se myślę, no to co ja mam zrobić? Mam klęknąć?
Nic ci, chłopie, na to nie pomogę, tak sobie to wymyśliłeś.
No co mam klęknąć przed nim? No przecież nic nie zrobię. Ale muszę powiedzieć, że mam wiele sukcesów terapeutycznych, bo ja oczywiście nie jestem wrogiem farmakoterapii i ja te leki stosuję, ale to musi być podparte długą rozmową, pewną sugestią, pewnymi przykładami. Niestety musi to trafić na grunt o, no nie chcę mówić brzydko, ale o pewnym poziomie IQ. No bo jak człowiek jest taki no, kompletnie <laughs> zabiegany, nie analizujący, nie zastanawiający się, tylko robiący sobie dobrze, no to oczywiście, że dla niego rozwiązaniem zdrowotnym będą owe zastrzyki i tabletki.
Zastrzyki i tabletki. A one są dostępne finansowo dla każdego?
No generalnie to jest tak, że jeśli ktoś ma wskazania, bo ma cukrzycę, której towarzyszy znaczna otyłość plus jeszcze inne powikłania, najczęściej kardio, to są refundowane, tak?
To są refundowane?
I one kosztują około 100 paru złotych, więc powiedzmy na miesiąc jest to do przełknięcia. Niestety państwo tak układa kryteria refundacyjne, że większość tych pacjentów nie spełnia tych kryteriów. Ja tak nie winię za to Ministerstwa Zdrowia, dlatego że gdybyśmy wszystko wszystkim refundowali, no to po tygodniu o to chodzi, więc trzeba znaleźć jakiś złoty środek.
Pójdziemy z torbami.
Natomiast jeśli nie są refundowane, czyli mamy pacjenta otyłego bez chorób, w cudzysłowie chorób towarzyszących, bo sama otyłość jest chorobą śmiertelną, taką samą jak nowotwór, no to koszt to jest około 500 zł na miesiąc, do 2000.
Na miesiąc. To nie jest tani szpas.
To nie jest tani szpas.
A, <laughs> może tańszy od siłowni. I na pewno mniej kłopotliwy.
<laughs> Tak, tak, nie no, oczywiście, że tak. Ja myślę, wie pan, że doczekamy takich czasów, kiedy patent na cząsteczkę tej substancji chemicznej, czy tych kilku substancji chemicznych wygaśnie, czyli to będzie około 10 lat od ich wdrożenia w Stanach Zjednoczonych. I pojawią się firmy, które będą te leki robić za, nie wiem, 50 zł na miesiąc.
No dobra, będziemy wtedy szczupli farmakologicznie, ale zdrowi?
Tak. Nie będziemy mieli na pewno powikłań związanych z obecnością tkanki tłuszczowej.
A te leki nie dostarczają jakichś ubocznych skutków?
No niestety dostarczają, aczkolwiek rzadko. Najczęściej mówimy o ostrym zapaleniu trzustki. Ja tych leków wypisuję całkiem sporo. Trudno jest mi to w procentach czy w punktach procentowych oceniać, ale to jest, myślę, poniżej 1% i nie zdarzyło mi się powikłanie śmiertelne w sensie ostrego zapalenia trzustki.
Takim najbardziej niepokojącym i nie do stolerowania przez pacjentów jest uczucie nudności, powiedzmy wymioty i biegunki, ale one mijają, przewód pokarmowy się do tego przyzwyczaja.
Rozmiar S jest bardziej kuszący pewnie.
Niż <laughs> uczucie nudności.
Niż uczucie nudności.
Nie, oczywiście, bo ja też pacjentom mówię, że jak komuś się chce wymiotować, to też nie je, nie? To też jest jeden z mechanizmów działania.
No tak.
Poza tym no, miał 1000 w portfelu, nie ma 1000. To jest kolejny mechanizm odchudzający. Więc oczywiście mówiąc żartobliwie. Natomiast powiem szczerze, że mimo swojej skuteczności, jeśli chodzi o te leki, to one mają naprawdę w sumie niewiele działań niepożądanych. Jest masa innych leków, które mają, a musimy je stosować, bo leczą, tak jest.
Bo chcemy żyć.
Natomiast choćby leki związane z chemioterapią. Natomiast no, te leki, kurczę, ludzie przyjmują i no, nie ma dramatu. Oni naprawdę szczupleją. Natomiast mnie się wydaje, jeśli taki jest nasz zamysł, żeby pół kuli ziemskiej ustawić na zastrzyk, a taki jest zamysł, bo proszę również pamiętać, że z tych drogich leków firma, która produkuje, płaci podatek.
Lekach? No tak.
Tam jest zatrudnione z 1000 ludzi.
I to się państwu znowu może opłacać.
No właśnie, i teraz temat jest trudny, <clears throat> natomiast mnie się wydaje, że powinniśmy iść w kierunku jednak zadbania o pacjentów, którzy żyją w dobrobycie, o to, żeby im pokazywać, bombardować ich promocją zdrowia, promocją ruchu, promocją niejedzenia.
Bo na końcu wszystko jest w głowie.
No właśnie, ale nikogo to jakby nie interesuje.
No bo to jest prawda, której nie chcemy. Ona jest mniej smakowita niż pączek z lukrem.
Tak, no i łatwiejsza niż siłownia, czy fascynuje mnie, raz też chodzę na siłownię z małżonką, żeby, nienawidzę tego, ale żona mnie ciąga, ponieważ wiemy o tym, że w naszym wieku, czyli po 50, no masa mięśniowa drastycznie zaczyna spadać i jeśli nie będziemy stymulowali mięśni wysiłkiem, takim najlepiej beztlenowym, czyli taka.
To masa tłuszczowa zacznie przybywać.
No właśnie, ale też przede wszystkim znikają mięśnie poprzecznie prążkowane, a one są traktowane jako organ. To nie jest tylko organ, który umożliwia nam jazdę na rowerze, ale to jest organ metaboliczny. Bez niego umrzemy. On odpowiada za równowagę insuliny, glukozy i bardzo, bardzo wielu hormonów. Warto o to dbać.
Słuchać mądrych ludzi. Profesor Krzysztof Łabuzek z taką opowieścią o naszym życiu codziennym, mniej i bardziej wygodnym. Bardzo dziękuję za rozmowę i za spotkanie, panie profesorze.
Bardzo dziękuję, było mi przemiło. Wszystkich Państwa i pana redaktora pozdrawiam serdecznie.